Prasowa, na której dowiemy się większej liczby szczegółów. Sprzed prokuratury okręgowej w Warszawie Jacek Czarnecki, Radio ZET.
Jak to wygląda? No, praca jak każda inna różni się jedynie tym, że nie mamy ustalonych godzin pracy, ponieważ nagle w każdej chwili może coś wyskoczyć. Tak samo jak dzisiaj miałem robić zupełnie inny temat, zawrócono mnie z drogi, powiedziano, żebym tu przyjechał i no, trzeba mieć dużo cierpliwości, żeby być dziennikarzem, się przedstawić. Emil Piórek, pracuje dla telewizji Superstacja.
Duńskie stopy.
A dziś jak wygląda fotografia dzięki przepływowi informacji, to widzimy parkan jak winogrona. Ilość materiału nie ma znaczenia, bo jest zapis cyfrowy i można zrobić 500 zdjęć, 1000 zdjęć. A kiedyś na temat się szło i każde zdjęcie musiało być przemyślane.